Light it up like it's dynamite. 'Cause I told you once, now I told you twice.
Dzień dobry, Didi.
We gon' light it up like it's dynamite.
W drugim odcinku Minecrafta, Minecraft i nieznana wam przygoda. Zaczniemy od kubki śmiechu. To miał być creeper. Trochę nie wyszedł mi. Ale zmiana planów mała, ponieważ chciałem stworzyć wieżę. Miała trochę się przeplatać z lawą. I to mi wyszło. Tak, to mi wyszło. Muszę zmienić miejsce zamieszkania. Chyba będę trochę bliżej Bartka. No ale dupa. No tak. A miała być wieża. Wszystko spokojnie, nie? Prawie już prawie jest gotowe. I bum. Rozlewa się lawa. Tylko tyle powiem. <laughs> Dobra. Fuck. Dzień. Przewinę czas, no bo teraz nie mam mieszkania, no to no nie chciałbym byle gdzie stawiać łóżka. No i tak, ja, ale no... No co za dupa, no. Ja cię kręcę. Jeszcze mogłem zatamować źródło, ale dokładnie nie pamiętam, gdzie ono było, no. Gdzie ja to kładłem? Fuck. Ja cię... No, <laughs> to miał być creeper. <laughs> Aż mi się samemu chce śmiać. A Bartkowi wyszło, to jest nie fair. Ja miałem mieć o wiele fajniejszą, o wiele większą, ale dupa, wszystko się zaczęło jarać. Ha, creeper. Ale tak teraz postoję chwilę na creepera, popatrzę. Wpatrzcie się w niego. Trochę wygląda jak creeper. Te trzy to ma być buźka, te dwa to oczka. No niby tak. Dobra, tam już nie będę się spierał, nie? Wiktor, a dawaj sobie zbuduję wieżę. A tam wyjdzie na pewno. Krówka coś tu robi. Wow. Krówka. Fuck! Ups. Wybacz mi, krówka. O fuck. Fuck, fuck, fuck. U, Sasek tu sobie zrobił schodki. Skorzystam z usług przewoźniczych. Jeszcze jakby kolejkę zrobił? Fajnie by to było.
No wątpię, żeby Sas wpadł na to, żeby zrobić po tym kolejkę. Poza tym Bartek i marnowanie żelaza to jest... Lech. Ostatnie co Bartek zrobi to... I jeszcze w dodatku będzie się teraz chwalił swoją super zbrojką, a korzysta z Too Many Items, no. Ja mam, ale nie korzystam. No. Patrzcie, jakie... A nie, tutaj sobie zrobił kryjówkę, a teraz coś w stylu JJ Jokera. No wiecie. O, bardzo lubię JJ Jokera. No i zresztą ja też, no ale on tak troszeczkę chorobliwie. Chła, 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 chła. <laughs> Cały czas się śmieję z tego Creepera. Dobra. Fuck. Nie mam żadnych narzędzi. Pożyczymy od Bartka. Salon, kamień, węgiel. Zwróćcie uwagę, jak piszę węgiel. Węgiel, no znaczy no, w polskimi literami narzędzia. Yeah, man. Pożyczę diamentowego. Albo nie. Sam sobie zrobię diamentowego. Juhi, jupi, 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 jupi. Co ja robię? Tyle mi starczy. Teraz tak. Teraz tak. Teraz tak, tak. Z domu się ewakuowałem. Oczywiście wszystkiego nie zabrałem, bo już mi się zaczęło od środka jarać. Cholera, za dużo miejsca. Żegnaj tort. A swoją drogą, jak się je tort? Dobra, już się zbugował. Nie, nie, nie ma miejsca, dlatego go nie biorę, ale też się jakoś dziwnie zbugował, bo jakby go nie było. Fuck. Będzie krótki odcinek, no bo wiecie. Co tu Sas kombinuje? Nasz pan, mam diamentową zbroję. Gdzie by tu się zabudować? Tam może nie. Może tu? Nie wiem. Cholera. Tam trochę widać tego źródła. Ja cię kręcę, ale dowaliłem. Dobra, ja w tym odcinku się nie zaosiedlę. Albo, kurde, no. Co on tu kombinuje? To kombinator jest. Albo wieża do niczego. Albo Bartkowy system drabinek. <sighs> Creeper, haha. Trzeba będzie go spalić. Kurwa. Przepraszam, przepraszam. Nie, nie powiedziałem tego. Nie. Pip, pip. Było pip. Nie, nie powiedziałem nic, nic nie powiedziałem. Fuck. Ty może byś tu wpadł? <laughs> Ja cię kręcę, ale dowaliłem, no. Ale dowaliłem. Mieszkałem PC. Ha? Że Sas tego nie zauważył? Dobra, ten odcinek był krótki, bo od razu jak to stało się, to od razu chciałem wam to pokazać. Fuck. Myślałem, że to woda. Może w następnym odcinku będzie nowy domek. Może wioska NPC? Nie. No i nie wiem, zobaczymy. A i będzie mała niespodzianka w następnym odcinku. Zobaczycie, oglądajcie. Zobaczycie. Tak, jeszcze przed tym wydarzeniem ją planowałem. Oglądajcie. Zobaczycie. O, fuck. Ciekawe, czy trafi. <gasps> Kurde. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. Ja nie mogę. Teraz to już nic nie mam. Ja. No to bardzo fajnie. Zaczynam od początku. Fajnie. No, jadź! Fuck. Może jeszcze szybko, szybko, szybko. Gdzie to było? Tam to było. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie to? Tu, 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 tu. Ja kręcę, kręcę. Jest! Jest! No! Fuck! Swoją drogą. Fuck, szybko, no drugi raz, no co za los. Okropny los. No! Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. No nie, nie, P! Szybko, no. No.
T, P, D, I, D, I, źle napisałem Didi. Jest szybko! Bartek jest karłowaty? Wow. W realu też jest dosyć niski. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, nie, jeszcze, nie, rzeczy poznikały. Fuck. No to żegnajcie. Ha! Przeżyłem. No teraz przeżyłem, no. A wtedy to nie mogłem, no. No. Nie wiem, to wszystko. No, co za ironia losu, no. Co za ironia losu. No jeszcze, o dobra, działa. <laughs> Zostaje mi tylko jedno. Topić się w rzece. Rzeczy! Jej! Fuck! Jest! Nie zauważyłem ich. Ja chciałbym było drewno. Łóżko, dobra, dobra. Fuck. Drewno najważniejsze. Los się do mnie odwrócił. Jest. Drewno, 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 proszę o drewno. Cobble, dirt. Tam widzę jeszcze skrzynię. Drewno, drewno, proszę o drewno. Nie, nie ma. Jest! Węgiel, węgiel. Ale drewno jeszcze nie ma, no. Drewno, drewno. Fuck. Nie ma. No dobra, trudno. Mi się zostaje... Tam coś jest. Kości. Tylko kości. Może ja tu położę łóżko, żeby odrodzić się blisko, nie... Żeby się odrodzić blisko i nie tracić... Nie, dobra. Drewno zgubione. Dwie tragedie jednego dnia. Pa, pa. Do następnego odcinka i oglądajcie, będzie niespodzianka.